GEOGADKA. Podcasty. Sucha wiosna, trend czy przypadek?
Witam Państwa serdecznie w kolejnym już odcinku podcastu popularno-naukowego GEOGADKA. Podcast prowadzimy w ramach działalności popularyzującej naukę w Instytucie Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Dzisiaj moim gościem jest Emilia Karamuz, doktor, adiunkt w Zakładzie Hydrologii i Hydrodynamiki Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry, cześć.
Cześć, bardzo mi miło. Dziękuję za zaproszenie.
Porozmawiamy dzisiaj o bardzo, bardzo ważnym temacie, mianowicie o wodzie. Ja wiem, że tutaj wielu naszych naukowców, często hydrologów, często zaczyna od takiego bardzo oczywistego, ale no istotnego powiedzenia, że z wodą są trzy istotne kwestie związane. Pierwsza, że albo jest jej za dużo, albo jest jej za mało, albo jej jakość jest różna. Czasami pozostawia wiele do życzenia, a czasami nie. Więc w związku z tym, jako że jesteś hydrologiem, chciałam z tobą porozmawiać o tym, jak ta sytuacja wodna w Polsce wygląda w okresie wczesnowiosennym, choć teraz już jesteśmy w okresie wiosennym. Ale cofnijmy się troszeczkę. Jakbyś mogła opowiedzieć, jakie są największe problemy z wodą albo kwestie, na które trzeba zwrócić uwagę właśnie kiedy zaczyna się wczesna wiosna.
To jest trafna uwaga, jeżeli chodzi o te trzy rzeczy, tak? To są kluczowe sprawy, jak, jak mówimy o wodzie. A jeżeli chodzi o to, ile tej wody jest w, na wiosnę i wczesną wiosną, możemy bardzo łatwo zaobserwować na obecnym przykładzie, tak? Wiosna tego roku jest ekstremalnie sucha i ten problem nasila się. Obserwujemy coraz częściej bardzo trudne warunki wilgotnościowe w tym okresie. Jakbym miała tak obrazowo przedstawić ten problem, to możemy sobie wyobrazić glebę jako gąbkę. I ta gąbka w tym momencie powinna być nasiąknięta wodą. Niestety tak nie jest. Przyczyny tego są oczywiście ogólnie wiadome. Obserwujemy na przestrzeni ostatnich dekad bardzo ciepłe zimy, bezśnieżne niemalże. I to jest właśnie przyczyna, dlaczego problem niedoboru wody występuje w okresie wczesnowiosennym, wiosennym.
Mhm. A skupmy się teraz, ja rozumiem oczywiście i świetnie, że zarysowałaś ten trend, trend, który się pojawia. Jeżeli chodzi o aktualny rok w porównaniu do roku ubiegłego, no bo oczywiście faktycznie ten okres zimowy cały czas jest skracający i też z niewielką ilością opadów. Jak to wyglądało w tym roku? Na pewno pokrywy śnieżnej nie mieliśmy takiej, jakiej byśmy, jaką byśmy chcieli, prawda?
W tym roku kontynuujemy ten trend. Była bardzo ciepła zima, śniegu też było bardzo mało. Problem jest też tego rodzaju, że nawet jak ten śnieg spadnie, to on utrzymuje się przez chwilę i cały czas jak gdyby ta warstwa czynna gleby pracuje. Mamy tą wymianę wilgoci z gleby do atmosfery I tak woda w okresie zimowym ucieka nam ze zlewni. Normą powinno być i było do tej pory, że ta woda była magazynowana w pokrywie śnieżnej i takim idealnym przykładem by było, jak ta woda by była uwalniana stopniowo, by tajała. I tak do tej pory było. A teraz można powiedzieć, przychodzi, no w zasadzie możemy powiedzieć o zimowa fala upałów, nagły wybuch ciepła. Do tego dochodzi silny wiatr, duża ewapotranspiracja i ta woda ucieka ze zlewni.
I tak y, jeszcze odnosząc się do tego, no bo na to, że jest sucho, to myślę, że już dużo osób zauważa i też nawet w takich rozmowach y, codziennych y, mówi się, że jednak dobrze, żeby spadł deszcz, ale tak jeżeli chodzi o takie może mity albo wyobrażenia, no bo nawet jeśli spada deszcz, pada deszcz, ale no jest on gwałtowny, ulewny, to też nie do końca jest dobrze, prawda?
To jest właśnie kolejny problem, że obserwujemy bardzo dużą zmianę w strukturze tych opadów. Bo jeżeli tak spojrzymy całościowo w ujęciu rocznym na, na to, ile opadów występuje w Polsce, no to tu nie mamy żadnych zmian. Te opady utrzymują się, suma, roczna suma opadów jest w zasadzie taka sama. I ona tak, się, tak oscyluje wokół średniej z wielolecia. Ale właśnie to nierównomierne rozdystrybuowanie tych opadów w ciągu roku i właśnie gwałtowne, ulewne opady no nie są w stanie zaspokoić potrzeb zlewni, bo ta ziemia jest wysuszona. Jak ten opad spada, ona bardzo szybko spływa. To też dochodzą do tego jeszcze kwestie użytkowania gruntów w obrębie zlewni. Dochodzą przekształcenia takie jak wycinanie lasów, więcej gruntów ornych i ta zlewnia zupełnie inaczej pracuje. Jak jest ziemia też wysuszona, no to pierwszy taki kontakt wody z glebą to jest naturalny spływ, tak? To wszystko spływa i ucieka.
Czyli bardziej życzylibyśmy sobie może nie aż tak ulewnych opadów, ale następujących z pewną średnią intensywnością i jednak ciągnących się przez kilka dni, co oczywiście oznacza nie do końca ładną pogodę.
Tak, to by było taka idealny obraz tego, co nakreśliłaś. A jest tak, że mamy coraz dłuższe okresy bezopadowe, ta warstwa glebowa jest przesuszona, do tego dochodzą też degradacja warstwy glebowej, tak, bo zupełnie inne metody uprawy ziemi stosujemy, tak, na pola wchodzą bardzo ciężkie sprzęty, ta gleba ulega mm, kompakcji, tak, i to zupełnie ta nasza gąbka, o której wspomniałam, no nie wygląda tak jak kiedyś.
Właśnie o tym też porozmawiamy przy okazji twoich projektów, jakie prowadzisz czy prowadziłaś. Natomiast jeszcze mam jedno pytanie w kwestii tej takiej współczesnej, jeżeli chodzi też o moment, w jakim się znajduje moment roku, bo mamy początek maja. No ten maj jest taki dość zimny. Aktualnie świeci słońce faktycznie, natomiast jest zimno. Nie ma na razie żadnych opadów, mówimy o Warszawie i okolicach. Ale jakie są prognozy na ten miesiąc? Czy on będzie znowu utrzymy, utrzymywać się w tym trendzie, że będzie coraz bardziej sucho, czy jednak może trochę coś popada? Nie wiem, czy coś możemy na ten temat powiedzieć.
Niestety z prognozami jest tak, że jeżeli chodzi o spojrzenie długofalowe, no to e, powinniśmy mieć bardzo ograniczoną ufność do tych prognoz. Możemy patrzeć na te prognozy no, z wyprzedzeniem do trzech dni. E, powiem szczerze, że nie sprawdzałam, jaka będzie pogoda jutro, pojutrze, ale patrząc na tendencję, która występuje w tym momencie, no nie spodziewałabym się jakichś takich długofalowych opadów, które by uzupełniły deficyt wilgoci, który jest już w zlewni, bo kwiecień był katastrofalnie suchy, co jest bardzo nieoczywiste, jeżeli chodzi o tą porę roku, bo powinniśmy w tym momencie w dolinach rzecznych mieć szerokie rozlewiska, słyszeć kumanie żab i mnóstwo ptaków powinno tam krążyć, a tak naprawdę te ich naturalne ekosystemy kurczą się w zatrważającym tempie. I w tym roku na wiosnę mamy już na wielu rzekach w Polsce w kwietniu um, niżówki, co jest naprawdę um, bardzo niestandardowe.
No niestety znów łączy się z tym trendem, o którym wspomnieliśmy wcześniej. Natomiast właśnie przechodząc teraz do tego, czym się naukowo zajmujesz, bo tutaj dziękuję za ten świetny wstęp, który nam naszkicował sytuację, z jaką obecnie się spotykamy. No ale właśnie ty to na co dzień badasz i w swojej pracy badawczej się tym zajmujesz. Jakbyś mogła trochę powiedzieć o jednym ze swoich projektów, w którym uczestniczyłaś, o akronimie HumDrought. Nie będę tutaj czytać całej angielskiej nazwy, ale jakbyś mogła właśnie przybliżyć, co w, jaka była idea tego projektu i co razem z zespołem badawczym obserwowaliście i monitorowaliście.
Otóż ten projekt był prowadzony we współpracy z partnerami z Chin. My tutaj skupialiśmy się na badaniach w zlewni Wisły. Tytuł projektu może przybliżę, co ten, o czym był ten projekt i co miał na celu. Otóż tytułem projektu był Wpływ działalności człowieka oraz zmian klimatu na dynamikę suszy i podatność na suszy właśnie w zlewni Wisły. I w tym projekcie prowadziliśmy szereg analiz, bazowaliśmy na danych takich standardowych z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Obliczaliśmy wskaźniki, które nam pomagają w identyfikacji w ogóle zjawiska suszy. Powstał szereg prac, jeżeli ktoś by miał artykułów naukowych, jeżeli, jeżeli ktoś by miał ochotę się z nimi zapoznać. Ogólnie takim może mm, ogólnym wynikiem tego projektu jest to, że naprawdę w zlewni Wisły obserwujemy, że te susze są coraz częstsze. Ich intensywność jest też coraz większa i tak naprawdę około czterdzieści procent zlewni Wisły jest narażonych na suszę.
To są dość zatrważające statystyki, przynajmniej z mojego punktu widzenia jako laika. Czy też w ramach tego projektu jakieś rekomendacje wypracowywaliście dla decydentów na przykład, czy lokalnych samorządów?
Jako takich docelowych nie, ale były takie przemyślenia, no, żeby jednak nastawić się na, no teraz jest dużo takich działań ukierunkowanych na małą retencję i rzeczywiście tutaj ta retencja mogłaby poprawić tą sytuację, ale również samo podejście do gospodarowania Doliną Rzeczną, tak? Te rzeki u nas i tak w Polsce nie mamy tak tragicznej sytuacji, przynajmniej jeżeli chodzi o Wisłę, bo jest to rzeka seminaturalna na niektórych odcinkach. Powinniśmy dbać o tą rzekę i dążyć do tego, żeby ona została w miarę taka, jaka jest, tak? Żebyśmy swoimi praktykami i budowlami hydrotechnicznymi nie pogarszali jej stanu.
Jakbyś mogła jeszcze przypomnieć, ile trwał ten projekt, bo chodziłoby też o to, żeby zobrazować, przez jak długi czas prowadziliście swoje obserwacje terenowe.
Jeżeli dobrze pamiętam, projekt ruszył w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w lipcu. Niestety nałożył się na okres pandemii. Był przedłużany. Tutaj też z przykrością muszę powiedzieć, że zmienił się kierownik projektu w czasie pani profesor Renata Romanowicz, która też była promotorem mojej pracy doktorskiej, odeszła od nas. No także taki projekt trochę z, z przykrymi niespodziankami. Niemniej jednak zakończony sukcesem i projekt zakończył się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Także to dość długi okres.
Czy okres pandemiczny w jakiś sposób różnił się od tych danych, które wcześniej zbieraliście, czy do których wcześniej mieliście dostęp? Ja wiem, że może sama natura i tak żyła swoim rytmem, natomiast no, ta działalność człowieka i wpływ człowieka na przyrodę w tym czasie, kiedy jednak ta izolacja wystąpiła w takim znaczeniu społecznym, był nieco mniejszy. Czy tutaj to jest ciężko oszacować na tak krótkim w sumie okresie, żeby stwierdzić, czy była jakaś wyraźna różnica?
W danych, jeżeli chodzi, które analizowaliśmy, nie. Bardziej moglibyśmy takie analizy przeprowadzić, jeżeli chodzi o zanieczyszczenie powietrza i tego typu rzeczy. Tak, rzeczywiście w tych rejonach wydaje mi się, że to naprawdę było zauważalne. Tutaj nie. I ten projekt jak gdyby... Charakter tego projektu był taki, że my pracowaliśmy na danych, które dostawaliśmy, tak, z, z, od służby y, hydrometeorologicznej. Y, Także to nas jak gdyby nie dotknęło. Wiadomo, jakieś takie kontakty i na, na początku pandemii, y, ale bardzo szybko y, dostosowaliśmy się do istniejącej sytuacji i prace postępowały.
Bardzo dobrze, to właśnie kolejny przykład, że naukowcy potrafią się elastycznie dostosowywać do zmieniających się warunków, o czym wielokrotnie koledzy, koleżanki wspominali podczas naszych rozmów w ramach podcastu GeoGadka. I teraz chciałam jeszcze z tobą porozmawiać o twoim kolejnym projekcie, który aktualnie prowadzisz. Jest to projekt Miniatura finansowany przez Narodowe Centrum Nauki. I tutaj pozwolę sobie przeczytać tytuł. Zastosowanie nowatorskich metod pomiarowych w celu poprawy opisu i modelowania suszy. Metody prowadzonych badań i właśnie modelowanie suszy. Myślę przynajmniej tutaj to jest słowo, które dla mnie jest takim słowem kluczem. No właśnie, czy suszę można prognozować? Czy to jest, no właśnie, takie pytanie trochę na wyrost?
Jest to zadanie dość trudne, bo jeżeli popatrzymy na, odniesiemy suszę do powodzi, no ta, ta powódź dzieje się w zlewni, mamy dane ze zlewni. Jak powódź następuje, no to się dość sytuacja rozwija dynamicznie. Susza jest zupełnie innym zjawiskiem, chociaż jej oddziaływanie jest dużo większe niż, niż powodzi. Jest to tak, tak możemy powiedzieć takie zjawisko postępujące, kroczące. To jest taka katastrofa krocząca. I jakbyśmy w ogóle spojrzeli na jak ta susza się rozwija i propaguje w systemie hydrologicznym, no to wychodzimy od braku opadów, od długiego okresu bezopadowego. I tutaj mówimy wtedy o suszy meteorologicznej. Jeżeli taki stan się utrzymuje przez dłuższy czas, no to już widzimy to po warunkach wilgotnościowych w glebie. I jeżeli to dalej się rozwija, nadal nie ma opadów i sytuacja nie ulega poprawie, obserwujemy niżówki na rzekach, a jeżeli ileś lat po sobie taka sytuacja ma miejsce, no to już widzimy też w wodach podziemnych i mówimy o suszy hydrogeologicznej. Także prognozowanie suszy nie jest zadaniem prostym, ale jesteśmy w stanie i też w, są, Instytut w Puławach dostarcza na bieżąco danych, też mamy z Europejskiej Agencji Środowiskowej dane. Możemy na mapach właśnie stosując wskaźniki, które identyfikują suszę, ocenić obszary, które są w tym momencie podatne czy, czy, czy pod wpływem suszy. Tylko też no to opiera się na, na patrzeniu, jak będzie sytuacja opadowa. A później jak to wszystko się propaguje w samej zlewni, no to nie jest już takie zadanie proste. Projekt HumDrought też był nastawiony na zobaczenie, jak te procesy działają w zlewni, jak one się kształtują. I pomysł na projekt Miniatura jest jak gdyby kontynuacją projektu HumDrought.
Czyli też zlewnia Wisły.
Też zlewnia Wisły, ale badam tutaj, jestem kierownikiem w tym projekcie i badam problem suszy bardziej lokalnie i też w, nastawie, w nastawieniu na uchwycenie tych warunków tranzycji z warunków, gdzie mamy odpowiednią ilość wody, kiedy to właśnie jest ten, ten okres, kiedy zaczyna się sytuacja pogarszać. I, patrz, i, i mówię tutaj o uwilgotnieniu gleby, bo dużym problemem właśnie w analizie danych i spojrzeniu głębiej w ten problem propagacji suszy w zlewni jest brak danych odnośnie uwilgotnienia gruntu. A tutaj ta informacja, my mamy tylko jak gdyby pośrednie wskaźniki, które nam mogą pośrednio mówić, jaka ta sytuacja jest. Oczywiście możemy obserwować to na podstawie kondycji roślinności w zlewni, ale nie ma takich danych monitoringu stałego uwilgotnienia gruntu. I też ten projekt ma na celu taką charakterystykę krótkookresową, ale w ujęciu przestrzennym. I wykorzystuje, projekt jest nastawiony na, na, na monitoring wilgotności w zlewni rzeki Świder.
Czyli niedaleko nas, gdzie mamy obserwatorium.
Niedaleko. Tak. I też to był taki, taka wytyczna, żeby było łatwo, bo projekt wiąże się z wyjazdami w teren, instalacją czujników, które są zainstalowane in situ, to są pomiary punktowe, ale nas interesuje, jak to przestrzennie się kształtuje. I tutaj wykorzystuję bezzałogowe statki powietrzne, drony, które są wyposażone w czujniki i tutaj czujnik multispektralny daje nam możliwość zobaczenia też, spojrzenia, jak przestrzennie ta wierzchnia warstwa gleby wygląda, jakie są warunki wilgotnościowe w zlewni. I chcemy te dane przestrzenne zasymilować z tymi danymi in situ, żeby pozbyć się jakichś niepewności, błędów i mając już później pomiary z dronów, jak gdyby te dane przekładać na uwilgotnienie gruntu.
Wspomniałaś o, o sieci czujników, które rozmieszczacie bezpośrednio w terenie. Jakbyś mogła powiedzieć, jakiego rodzaju dane one pozyskują? Jak ta sieć działa?
Uwilgotnienie gruntu w strefie powierzchniowej i na sześciu centymetrach i też temperaturę gruntu na tych samych wysokościach.
I to są dane zbierane w stanie ciągłym.
W tym momencie tak, trochę było przesunięcie z instalacją tych czujników wynikające z pewnych problemów produkcyjnych od firmy, którą, z której te czujniki zamawialiśmy. I one zostały zainstalowane jesienią zeszłego roku. A sam projekt jest kontynuowany do listopada tego roku.
Czyli jeszcze troszeczkę miesięcy pomiarowych przed wami.
Tak, teraz właśnie intensywne wyjazdy w teren.
I później rozumiem, że będziecie korelować dane, które zostały pobrane na miejscu przez czujniki z tymi, które są zbierane przez drony i rozumiem, że do tego wykorzystujecie oprogramowanie, które pomaga wam w analizie tego typu danych.
Tak.
No to w takim razie mam nadzieję, że <laughs> dojdziecie do ciekawych wniosków, ale czy już teraz na przykład obserwujecie coś, co jest pewnym potwierdzeniem założeń, albo może coś was zaskakuje, czy to jest jeszcze zbyt wczesny etap projektu?
Wyniki będą, jak już zbierzemy wszystkie dane. Na razie mogę powiedzieć, że te metody się sprawdzają i rokują dobrze. Także do jakichś, no teraz jest ten okres intensywnych wyjazdów w teren i, i, i ta pora, która nas interesuje. Bo tak naprawdę w projekcie my chcę spojrzeć na krótkookresowe mechanizmy kontrolujące właśnie procesem wysychania gruntu.
To przejdźmy jeszcze tak do już trzeciej i ostatniej niestety części naszej rozmowy, odnosząc się do ogólnej sytuacji, bo zaczęliśmy mówić o okresie wczesnowiosennym, okresie wiosennym, co oznacza właśnie sucha wiosna. No właśnie, kontynuując ten wątek, sucha wiosna to jakie lato w takim razie?
No, sucha wiosna to już powinien być ten dzwonek alarmujący, bo jeżeli na początku okresu ciepłego już mamy problem, no to poprawa sytuacja, tak, poprawa sytuacji, jeżeli dochodzą wysokie temperatury, niestety no, nie wygląda to kolorowo i raczej jest duża szansa, że ta susza będzie się rozwijała.
Później lepiej nie będzie. A czy biorąc pod uwagę no jednak szybkość tych zmian i to, że właściwie bardzo płynnie przechodzimy obecnie z okresu wiosennego czy wczesnowiosennego do okresu letniego, czy jest możliwość szybkiego reagowania, kiedy już wiemy na przykład, że wiosna zapowiada się sucha, co oznacza jeszcze bardziej suche lato, czy w jakiś sposób w tak krótkim czasie możemy reagować? Tutaj też myślę oczywiście o rolnikach, o osobach, które no, żyją w pewien sposób, no to też bezpośrednio dotyczy nas jako konsumentów, ale właśnie Czy możemy jakoś reagować na te, na te zmiany w tak krótkim czasie?
Tak naprawdę rolnicy już reagują, tak? Większość rolników, którzy tak nastawiają się na produkcję rolną tak bardzo poważnie, no to już stosuje nawadnianie, tak? I, i w tym momencie to jest jedyny mm, e, środek, który może pomóc, tak? E, tylko tutaj też no, dochodzi taka kwestia, że to mm, jest rozwiązanie krótkookresowe, tak? Bo susza glebowa, jeżeli będziemy stosować nawadnianie, no to będziemy obniżać zwierciadło wód podziemnych, tak? No bo to nawadnianie pochodzi z, ze zbiorników wód podziemnych, a trzeba pamiętać, że te zbiorniki no też nie są niewyczerpywalne, a ich zasilanie jest z opadów. Skoro, jak już nakreśliliśmy problem tych odpadów jest coraz mniej i coraz więcej problemów z tym związanych, no to też odbudowanie tych zasobów, no nie wiemy, jak to będzie w przyszłości wyglądało, więc tutaj też powinniśmy zachować czujność i jak gdyby nastawić się na działania, które zatrzymają nam tą wodę w krajobrazie i w, w zlewni, tak? Czyli jeszcze raz wspomniano tutaj mała retencja. Też powinniśmy jak gdyby edukować społeczeństwo i też pod takim kątem dbania o przyrodę, tak? Jakieś zachowywanie przede wszystkim torfowisk, nie osuszanie ich. Mamy bardzo dużo terenów, pod, gdzie występują rowy melioracyjne, które też są w różnym stanie i one nadal według jakichś starych wytycznych są odmulane, pogłębiane, a to prowadzi do szczerpywania tych zasobów w wyższych partiach zlewni, tak? Wody podziemne są szczerpywane i to jak gdyby generuje cały czas odpływ. Powinniśmy postawić na działania, które zatrzymają wodę w zlewni, a jeżeli chodzi o same rolnictwo, no to no nie wiem, czy jest możliwe wrócenie do takiego krajobrazu sprzed dwudziestu trzydziestu lat, gdzie obserwowaliśmy miedzę, zadrzewienia śródpolne. Teraz, jeżeli, ma, jeżeli spojrzymy na, na zabiegi, jakie się stosuje i te ciężkie sprzęty, które w, wjeżdżają na te pola, no to rolnikom nie jest po drodze. Omijanie takich przeszkód dużym sprzętem naprawdę nastarcza trudności, a to były miejsca, gdzie ta woda w naturalny sposób się gromadziła.
Czyli jeszcze pozostaje kwestia z jednej strony, jak wspomniałaś, edukacji społeczeństwa, ale dotarcia też bezpośrednio do osób, które właśnie tę rolę uprawiają i pytanie, czy jest, czy jest tu przestrzeń do takiego dialogu, rozmowy właśnie z naukowcami?
Wydaje mi się, że jak najbardziej też tacy bardziej świadomi rolnicy już widzą ten problem. No bo to leży też również w ich interesie. Nie ma odpowiedniej ilości wody, te plony są dużo niższe, a my jako społeczeństwo też jak gdyby cenowo to odczuwamy. Też nie same plony, bo jeżeli spojrzymy na okres wczesnowiosenny, to czasami w ogóle rolnik nie jest w stanie zacząć tych prac, bo też nawożenie i odpowiednie przygotowanie gleby, jeżeli jest ona sucha. Teraz no, mamy problemy z burzami piaskowymi. To jest naprawdę rzecz, która...
Coś, czego często nie było wcześniej, prawda?
Dokładnie, tak, tak. Także no, ten problem jest wielowymiarowy i na pewno mm, trzeba się nad nim głębiej pochylić i badanie problemu suszy, jej dynamiki, jak ona się propaguje w systemie hydrologicznym, jest jak najbardziej potrzebne.
Właśnie. I to, także trzymam kciuki za wasze badania, bo naprawdę ich znaczenie dla nas, dla społeczeństwa jest bardzo istotne. Więc myślę, że tak naszą rozmową z jednej strony przybliżyliśmy ten problem naszym słuchaczom, ale też myślę, że taki apel można wystosować, żeby pomyśleć, w jaki sposób w takim codziennym życiu, codziennych zwyczajach możemy trochę tej wody zaoszczędzić, bo to od tej małej kropelki, która gdzieś tam drąży tę skałę, można zacząć jakieś większe zmiany.
Dokładnie, ale jak gdyby jednostka jednostką, jeżeli dużo tych jednostek, to rzeczywiście coś możemy wy-, wypracować, ale potrzebne są te zmiany systemowe. I tutaj jak gdyby wtedy odczujemy to rzeczywiście, że, że sytuacja może ulec poprawie.
Pozostaje mieć nadzieję, żeby właśnie tak będzie, jak mówisz, a głos wasz jako naukowców się do tego bardzo przyczyni. Także bardzo chciałam ci podziękować za dzisiejszą rozmowę, a Państwu chciałam przypomnieć, że gościem dzisiejszego odcinku podcastu GeoGadka była doktor Emilia Karamuz z Zakładu Hydrologii i Hydrodynamiki Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Materiał powstał w ramach projektu GeoGadka – promocja geofizyki i nauk o Ziemi. Projekt współfinansowany ze środków budżetu państwa przyznanych przez Ministra Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki dwa – Popularyzacja nauki.